Jak importować projekty z programu Q G I S Desktop do aplikacji MapMaker Online? Import rozpoczynamy od dodania nowego projektu. Wpisujemy nazwę projektu oraz człon adresu subdomeny. Subdomena ta będzie stanowiła link, którym użytkownik będzie mógł udostępniać swój opublikowany później projekt. W następnym oknie mamy trzy opcje utworzenia projektu. Przejście bezpośrednio do edycji, stworzenie pustego projektu lub import, na którym się aktualnie skupimy. Teraz wybieramy pliki o formacie Q G S lub Q G Z, które chcemy zaimportować i klikamy Prześlij. Może wystąpić sytuacja, gdzie importowany projekt odnosi się do plików, które nie zostały wraz z nim zaimportowane. MapMaker Online wykryje ich nazwy oraz format i pozwoli użytkownikowi przesłać brakujące pliki. Jeśli użytkownik ich nie posiada lub nie chce ich załączać, program pozwoli pominąć dodawanie. W tym przypadku aplikacja zastąpi braki pustymi warstwami. Projekt został pomyślnie zaimportowany. Możemy teraz wejść w edycję projektu i zobaczyć zawartość naszego pliku Q G I S. Teraz już za pomocą aplikacji internetowej MapMaker Online. Przejdziemy teraz do segmentu publikacji projektu. Wracamy do panelu użytkownika i ponownie wchodzimy w zakładkę Projekty. Aby opublikować projekt, wystarczy jedno kliknięcie, po którym projekt jest natychmiastowo publikowany. Opublikowany projekt znajduje się w zakładce Geoportale, gdzie można go łatwo znaleźć przy użyciu narzędzia wyszukiwania. Projekt można też bezpośrednio udostępniać jako własny link U R L, który stworzono wcześniej przy tworzeniu subdomeny.